Witajcie, moi drodzy, na pięćdziesiątej lekcji kursu świadomego podnoszenia własnych wibracji, świadomego, świadomego utrzymywania wibracji na wysokim poziomie. O co w tym wszystkim chodzi? Właśnie dowiesz się w tym kursie. Po co to wszystko? Właśnie dowiesz się w tym kursie. Zapraszam, zacznijcie od wstępu i przejdźcie przez każdą lekcję po kolei. Ale jedyne co, to proszę nie róbcie lekcji, nie róbcie więcej niż jednej lekcji dziennie, bo to wtedy przyniesie oczekiwany efekt. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy, a kurs przygotowałam na podstawie książki Kelly Greya Praca z energią. I zapraszam. Lekcja pięćdziesiąta. Lekcja pięćdziesiąta, kochani, to nic innego jak jasne intencje. Co jest najważniejsze w życiu? Najważniejsze jest przeżyć życie z intencją. Wiedzieć codziennie rano, jak się budzimy, z jaką intencją chcemy ten dzień dzisiejszy przeżyć. I Twój głos jest silny i został wysłuchany. Nawet kiedy masz wadę wymowy lub słuchu, pamiętaj, że Twój głos jest mocny, potężny i wszechświat zawsze Cię słucha. Głos, o którym tutaj mówię, nie jest tylko dźwiękiem wydobywającym się z Twojego gardła. Jest intencją, którą przechowujesz głęboko w swoim wnętrzu. Każda Twoja intencja ulatuje w przestrzeń i wraca do Ciebie jak bumerang, zwłaszcza kiedy się na niej skupiasz. Dlatego też tak ważne jest, abyś skupiał się na tym, co kochasz i czego pragniesz, a nie na strachu i obawie. Bo kiedy żyjemy w strachu i w obawie, to żyjemy w tym niskim polu wibracyjnym, żyjemy na tych niskich energiach i takie energie do siebie przyciągamy. My możemy czuć gdzieś strach, a ten strach do nas przychodzi w postaci zdarzeń wtedy, że wywołuje w nas ten strach. Więc starajmy się jak najczęściej, jak najbardziej świadomie żyć w poczuciu miłości, wdzięczności. Świadomie. Powinieneś jasno określić, czego pragniesz. Wszechświat powinien wiedzieć, czego ty pragniesz. Jeżeli pragniesz szczęścia, to też określ sobie, czym jest to szczęście dla ciebie. Wszechświat ma prawo wiedzieć w szczegółach, czego pragniesz, żeby móc dać ci to.
Najlepiej i zachęcam jest zrobić listę. Lista moich pragnień. I wypisz tam wszystko na tej liście, ale wypisz to w takiej formie, jakby się już dokonało. Mam świetne zdrowie, moje ciało jest zdrowe. Mam cudowną rodzinę, mam cudowną pracę. Gotówka leży u mnie w skarpecie. Wypisujecie wszystko tak, jak to by było już dokonane. Jeżeli jest coś w twoim życiu, co myślisz sobie, że nie, no w życiu nie osiągnę tego. W życiu tego nie osiągnę. Wynieś to na samą górę. Postaw to na przodzie. Osiągnąłem to i to. Osiągnęłam sukces. Tylko jeszcze przed tym albo w trakcie pisania zaznacz, czym jest dla ciebie sukces. I jeżeli chociaż przez chwilę pomyślisz, że cel, który jest wypisany na tej kartce, jest nieosiągalny bądź nierealny do osiągnięcia przez ciebie, no to taki będzie. Ty masz zawierzyć w to, że wszechświat, aniołowie, że wszelkie moce, wszelkie byty świetliste zatroszczą się o to, żebyś właśnie doświadczył tu tego, czego teraz pragniesz. Ale że te twoje pragnienia właśnie teraz zamieniają się w rzeczy, które już masz, to na kartce piszesz w formie dokonanej. I pamiętaj też, że żadne z twoich marzeń, żaden cud, żadna twoja kreacja nie jest trudniejsza ani większa od innych. Wszystkie mają ten sam poziom trudności. Wszystkie są takie same. Nic nie jest nierealne. Może być tylko wtedy, kiedy na to pozwolisz swojemu umysłowi. Jeżeli twój umysł pozwoli ci powiedzieć, ej, gdzieś się zagalopowałeś, człowieku, no gdzie ty? No tak ci to powie, no to już wiadomo, tak, co się zaziało. Zaziało się, zasiało się ziarnko niepewności. Absolutnie nie. Masz prawo, tak jak każdy inny, osiągnąć sukces, osiągnąć swoje wymarzone cele.
I codziennie, codziennie dopisuj sobie marzenie. Dopisuj swoją intencję do tego zeszytu. Jestem spełnioną kobietą, bo... I napisz tam. Nawet gdy w tym momencie jeszcze wszystkie punkty z tej listy nie zostały osiągnięte ze spełnienia kobiecości, to i tak już jesteś spełnioną kobietą, bo to wszystko się dzieje. To wszystko się teraz robi. Czas nie istnieje. Nasza głowa nie odróżnia fikcji od prawdy. My też sami do końca nie wiemy, co jest fikcją, co jest prawdą. To co dopiero nasza głowa ma wiedzieć? No dobrze. To przygotujcie się. Będziemy teraz sobie... Polatamy sobie teraz. Polatamy sobie. Wyciszajcie swoje ciała, a ja będę sobie tutaj opowiadać. Głęboko, spokojnie oddychajcie, już to potraficie robić. Nauczyliśmy się już przez te czterdzieści dziewięć lekcji, już wiemy, jak wyciszyć swoje ciało, jak wejść w pole serca. Połóżcie sobie rękę na sercu, podziękujcie sobie za to, że jesteście tu i teraz. I dzisiejsza lekcja, i dzisiejsza medytacja pomoże określić jasno intencję. Pomoże określić intencję, pomoże dojść do tego, czego tak naprawdę pragniesz od życia, co realnego potrafisz stworzyć. Że jedynym ograniczeniem przez ciebie, że jest zdolność przyjmowania cudów. Spokojnie i głęboko oddychacie.
Przenieś się na łono natury, tam gdzie czujesz się najlepiej. Morze, góry, łąka, las. A możesz sobie stworzyć krąg z tego wszystkiego, co kochasz. Stanąć na środku, na polanie, po jednej stronie widzieć góry, po drugiej widzieć morze, przed sobą widzieć las, za sobą widzieć polanę przepiękną. Popatrz na to. To ma być twoje miejsce tu na ziemi. Właśnie je teraz stwórz. Dla siebie. Posłuchaj zwierząt. Poczuj zapach. Zapach drzew, kwiatów, zapach trawy. Poczuj to wszystko. Weź głęboki wdech i zrób głęboki wydech. Tak jakbyś chciał, aby całe to powietrze, które tam teraz jest koło ciebie w twoim wymarzonym miejscu, przeszło przez twoje ciało. Weź tak kilka wdechów i wydechów i poczuj to. Czujesz? Czujesz ten głęboki oddech z tego świeżego powietrza? A teraz tak głęboko oddychając, posłuchaj ptaków, posłuchaj szumu drzew, posłuchaj szumu morza. Posłuchaj, co ono do ciebie mówi. I powtarzaj za mną. Jestem miłością. Jestem jednością z bezwarunkową miłością. Moją życiową intencją jest... I tu powiedz, co jest twoją intencją. Bóg, Wszechświat kocha mnie i słucha moich intencji. Potrafię tworzyć cuda A wszechświat mi te cuda daje. Jestem otwarty na przyjęcie cudów. Jestem godny przyjąć cuda do swojego życia. Jam jest. Połóżcie teraz ręce na sercu i z miłością i wdzięcznością rozejrzyjcie się w koło i zobaczcie, właśnie zrealizowały się wasze pragnienia. Ustawiły się w kręgu, a ty jesteś w środku. Popatrz na to wszystko. Poczuj miłość i wdzięczność za to, co się teraz tutaj wydarzyło. Możesz podejść i dotknąć, bo to już jest twoje. To się właśnie zrealizowało. A teraz wróć na środek, rozłóż szeroko ręce i powiedz tej energii, która właśnie ci to wszystko ofiarowała, jak bardzo jesteś za to szczęśliwa, jak bardzo jesteś za to szczęśliwy. Powiedzcie to głośno, podziękujcie, wyraźcie swoją wdzięczność, że właśnie dostaliście to, co było waszą intencją, co było waszym marzeniem. To wszystko, co widzicie wkoło, jest wasze. To jest wasz świat, który właśnie stworzyliście.
A teraz weź głęboki wdech i wydech tym przepięknym powietrzem, które jest w waszym ukochanym miejscu. I dziękuję wam z całego serca. Dziękuję wam za to, że jesteście. Przytulam wszystkich. Podzielcie się w komentarzu. Co czuliście? Co się zadziało? Przytulam, Magda.